Dominik Durniat dla MMA Rocks, ze mną jest Wojciech Janusz po porażce z Cezarym, nie, z Michałem Oleksiejczukiem, z Cezarym ostatnio rozmawiałem, dlatego mi się pomyliło. Wojtek, mówiłeś przed pojedynkiem, że przeciwnik jest przeskanowany absolutnie cały, a w walce wyglądało trochę tak, jakby nie było pomysłu, jak tutaj chwycić go. Powiedz, dlaczego tak to wyglądało?
Czy generalnie wydaje mi się, że no nie widziałem tej walki, muszę ją na spokojnie zobaczyć. Mi się wydaje, że w miarę dobrze ona tak przebiegała. Parę razy niepotrzebnie dałem się obalić, ale też może do końca tak w czasie walki nie zdawałem sobie sprawy, że to aż tak przeważy szale. Co tu mogę powiedzieć? No, przegrałem tym razem. Tak bywa, biorę to na klatę i jedziemy dalej, nie?
No właśnie, zadziwiająco łatwo wychodziły Michałowi te sprowadzenia za jedną nogę. Czy spodziewałeś się, że to będzie jego taka główna broń w tej walce, w tej płaszczyźnie?
No właśnie, w sumie sam do końca nie wiem, jak do tego dochodziło, tak? Nie powinienem tego tak łatwo oddać, ale właśnie tak jak mówię, nie wiedziałem, że to aż tak będzie jakoś punktowane czy coś, no bo no fajnie, no wyłapał mi tą nogę, przewrócił mnie, no ale nie skontrolował nic, no nic dalej się nie działo tak jakby, nie? Bał się, nie chciał ze mną walczyć w parterze, no i pojedynek powracał do stójki, tak? Więc wydawało mi się, że to nie, że to nie będzie aż tak istotne, a jednak okazało się istotne i wydaje mi się, że to przeważyło po prostu na wynik tego pojedynku.
A gdzieś tam sobie myślałeś, właśnie miałeś nadzieję, że po tych sprowadzeniach on jednak wskoczy ci do gardy i będziesz mógł sobie z dołu popracować?
Czy generalnie, no tak myślałem, że mimo wszystko pójdzie do tego parteru, że będzie chciał coś tam obijać, mówię, akurat wyjdzie mi jakaś technika czy coś. No nie chciał, no ale no tak bywa. No i co, no i tyle, nie? Ja cały czas widziałem, że bardzo mocno miał rozbite oko. Ja akurat tutaj dostałem w trzeciej rundzie dopiero lewego prostego i lekko mi napuchło, a on już od samego początku miał tak, że prawie nic nie widział. No i no tak wyszło, no tak bywa, no nie chcę się tłumaczyć, po prostu przyjmuję to na klatę porażkę i tyle, i jedziemy dalej, no.
A jak zobaczyłeś właśnie to rozbite oko, było gdzieś tam w głowie taki plan, żeby mocniej, mocniej atakować tę stronę?
Tak, oczywiście, no cały czas celowałem w to oko, tak, żeby po prostu jakoś tam sędzia go poddał albo sam już nie mógł walczyć. No wytrwał, jest twardym zawodnikiem, chwała mu za to i no i tyle, no.
Wspomniałeś o tym, że w trzeciej rundzie dostałeś ten prosty w oko właśnie. W sumie przez całą, całą walkę Michał pracował bardzo dobrze tymi prostymi. Też oczywiście walczył z odwrotnej pozycji. Czy tobie to sprawiało trudności?
No, może troszkę, ale jakoś tak też tego nie odczuwałem. Może troszkę ciężej było mi złapać taki ten lepszy dystans taki, żeby aż jeszcze zbliżyć się do niego, nawet do takiego półdystansu czy coś. Ale no nie, no po prostu no No też go trafiałem bardzo dużo, też mi się wydaje, może bardziej takimi cepami, ale to już jest taki mój styl. On bardziej pracował prostymi, a wszystkie te jego ciosy, poza tymi ciosami właśnie w trzeciej rundzie, no to wydaje mi się, że zbierałem na gardę, bo żadnego nie odczułem, nic, nic kompletnie, nie?
Tak z twoich wypowiedzi można wywnioskować, że ty myślałeś po skończeniu tego pojedynku, że on mógł iść na twoją korzyść.
No, powiem szczerze, że tak myślałem, nie? Nawet w narożniku się chłopaków zapytałem, co oni myślą. Powiedzieli, że no może pójść na dwie strony, na moje zwycięstwo, na jego zwycięstwo. No ja czułem, że po takim akcencie tej końcówki tej trzeciej rundy, że to ja jednak wygram. Bo no tak analizowałem, że pierwsza runda była delikatnie dla mnie albo na remis, druga była dla niego, a trzecia dla mnie. No to tak to widziałem, nie? No ale no sędziowie widzieli inaczej i oni tutaj są od tego, tak, żeby rozstrzygać pojedynki.
A druga porażka z rzędu, powiedz w takim razie, jaka przyszłość cię czeka, ta najbliższa? Czy już wiesz, rozmawiałeś z Fenem, czy dostaniesz kolejną szansę tutaj?
Tu znaczy generalnie no jeszcze za wcześnie, tak? Jeszcze żadnych rozmów nie było, gala cały czas trwa. No co mogę powiedzieć? No ja na pewno się nie poddam, dalej będę trenował i tylko przygotowywał się jeszcze mocniej do kolejnej walki. MMA, walki sprawiają mi ogromną radość, ogromną przyjemność i dalej chcę to robić, tak? Żadna porażka mnie nie złamie, żadna porażka mnie nie powstrzyma i dalej będę robił to, co kocham.
Jak zwykle przyjechał tutaj z tobą bus, kulkobus ze Szczecina, czy to dodaje ci zawsze skrzydeł, no bo to jest taki w sumie element, który mało zawodników w Polsce może chyba cieszyć się aż tak wiernymi fanami, którzy tutaj na każdy pojedynek przyjeżdżają tak liczną ekipą z banerami i z głośnymi okrzykami.
No właśnie to jest bardzo piękne i cieszę się, że mam takich kibiców, jeżdżą ze mną zawsze. Dzisiaj akurat pokazało, czy tam ostatnia walka, że niezależnie od tego, czy wygrywam, czy przegrywam, są ze mną i są przy mnie. Takich fanów naprawdę można tylko pozazdrościć. Dziękuję, że są, zawsze im dziękuję za to. I się cieszę, robię też to dla nich, tak? Nie robię tego tylko dla siebie, ale też dla nich. Mam nadzieję, że jakąś tam inspirację może, nie wiem, bo dużo, dużo młodych chłopaków przyjeżdża, mam nadzieję, że jakoś tam może inspirację ze mnie czerpią czy coś i że się cieszą i że mogą, no nie wiem, mogą być częścią tego wszystkiego i to jest piękne właśnie, nie?
Dziękuję ci serdecznie.
Super, dziękuję również.